W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Księga Wyjścia. Przepiórki manna. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba jak deszcz i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także tak, że doświadczyć, czy pójdą za moim rozkazem, czy nie. Lecz szóstego dnia zrobią zapas tego, co przyniosą, a będzie to podwójna ilość tego, co będą zbierać codziennie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Bóg karmił Izraelitów na pustyni manną. A jak im się znudził ten pokarm, bo się znudził, to syłał przepiórki na obóz. Także jedli mięso. czterdzieści lat. Tak jak ja rozumiem, to ja uważam, że Bóg do dzisiaj może nakarmić wszystkich. Absolutnie wszystkich. Każdemu, każdego nakarmić na tej kuli ziemskiej. Dla Boga nie ma z tym żadnego problemu. Tak jak karmił Izraelitów manną, żeby pokazać swoją potęgę, tak jak Pan Jezus rozmnażał chleb kilk-, dwukrotnie, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że dwukrotnie. I nakarmił, mówi się, pięć tysięcy mężczyzn plus kobiety i dzieci, tam mogło być piętnaście tysięcy osób. Święty Franciszek, który zakon, założył zakon żebraczy, także rozmnożył chleb. Uważam, że dla Pana Boga i dzisiaj nie ma z tym problemu. Żadnego. Żeby nakarmić nas wszystkich. Im bliżej Pana Boga jesteśmy, tym szczęśliwsi jesteśmy. Przestajemy się bać. Przestajemy się bać dnia jutrzejszego. Dlatego, że jak czujemy, że śmierć to jest cudowne spotkanie z Bogiem. Znaczy nie sama śmierć, bo wiadomo, no śmierć nie, raczej nie jest przyjemna. Chociaż spodziewam się, że Matka Boża chwyci mnie za rękę, a Pan Jezus z drugiej strony, bo dziewięć pierwszych piątków, pierwszych pięć sobót, już to zrobiłem dawno. Więc spodziewam się, że przy mojej śmierci będę miał taką niesamowitą pomoc.
Więc spodziewam się, że to nie będzie jakaś straszna tragedia i długo. Ja wolał krótko. I przejść na tamtą stronę. No, a tam jest prawdziwy raj. Kraina miłości, zrozumienia i wszelkiego dobra. To znaczy dla tych, którzy tam chcą pójść, do raju, do siódmego nieba, siódmego kręgu nieba. Święty Paweł mówi, że był za życia w siódmym kręgu nieba i że było cudownie. Ja mu ufam. Święty Paweł <laughs> już tam bez wątpienia jest. Powiem szczerze, mi każdy krąg nieba odpowiada, ale nieba. Nie czyściec, no i tam niżej to już w ogóle nie. <laughs> Zdecydowanie nie. Także <laughs> zapraszam wszystkich do Kościoła katolickiego, jedynej bramy do raju, bo tylko w Kościele katolickim można uzyskać prawidłowe odpuszczenie grzechów w spowiedzi, przyjąć prawdziwą komunię świętą, czyli ciało Chrystusa. No jeśli ciało Chrystusa mamy w sobie, to jesteśmy cząstką Boga. Jak jesteśmy cząstką Boga, jesteśmy dziedzicami, jak dziedzicami, to jesteśmy super bogaci w układzie niebiańskim. Ale tutaj taki niesamowity prezent dostajemy. Szczęście, miłość i brak lęku. Ja więcej nie potrzebuję. <laughs> Mam wszystko. Ja cię mam tatę, Pana Jezusa i Matkę Bożą jako mamę. Oczywiście mam tamtych moich rodziców po tamtej stronie także, za co niesłychanie wdzięcznym jestem za, za fajne geny. No. Jestem niesamowicie wdzięczny moim rodzicom ziemskim. No i Panu Bogu, że z takich rodziców się urodziłem, bo oboje byli silni psychicznie. No to cudownie jest. Dobry Boże, serdecznie dziękuję. Proszę o wszelkie błogosławieństwo nad nami wszystkimi, wszystkie dary Ducha Świętego. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim następom mnie świętych, Boże Wszechmogący, pobłogosław, uczyń nas niewidzialnym dla wszystkich wrogów, a także nasze posiadłości. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.